Miłość, wojna i młodość to główne tematy sztuki Jutro idziemy do kina klasy drugiej C. Dzisiaj są ze mną aktorzy Wojtek i Inga oraz reżyserka Julia.
Cześć.
Mam do was pytanie, dlaczego się zdecydowaliście na taki temat sztuki?
Myślę, że nie zdecydowaliśmy się na temat, tylko po prostu na, na film, który jakoś do nas przemawia i mieliśmy pomysł, jak go przedstawić na, na scenie.
Rozumiem. Czy jest to komedia, czy dramat, czy...
No, ciężko to nazwać albo komedią, albo dramatem. Myślę, że to jest mm, sztuka, na, to jest po prostu sztuka na podstawie filmu. Ciężko to zaliczyć do jakiejkolwiek kategorii.
Inga, powiedz mi, co jest waszym największym atutem w tym roku?
Wie pan, no w mojej scenie ciastka są na pewno atutem tej sztuki.
No to zdecydowanie.
Są naprawdę dobre, kwas Karpińskiego jest super. A poza tym, no, aktorzy.
Jednak to nie jest sztuka, na której się będzie można raczej śmiać, czy, czy no nie wiem, pójść tam dla zabawy, typowo rozerwać się, tak? Z tego co widziałem, to raczej e, takie trudniejsze treści.
To zależy od widza, jak mocno będzie zaangażowany i jak odbierze to, co chcemy pokazać.
Rozumiem. A w przekazie jaka jest sztuka?
W przekazie. Hmm, jeśli zobaczymy początek sztuki, to myślę, że każdy widz, myśląc o, o pierwszych scenach, będzie w stanie przewidzieć zakończenie, zakończenie tej sztuki, ale to wcale nie przeszkodzi mu w dobrej zabawie, w tym, żeby być zaciekawionym tym, co się dzieje na scenie.
O, seksmisja?
Lot nad kukułczym gniazdem.
Pół żartem, pół serio?
O, mam! Jutro idziemy do kina.
Czwartek.
Piątego grudnia.
Godzina siedemnasta trzydzieści.
Druga C.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Będzie.
Będzie.
Będzie.